Dzisiaj bierzemy się za wymianę rozrządu Audi A cztery B osiem dwa zero T D I, kod silnika C G L i zabieramy się za najpierw za demontaż zderzaka, później pas przedni, no i dobieramy się do rozrządu. Dobra, zderzak zdjęty. Jest tak, e, śrubka, śrubka, śrubka od nadkola, odginamy. Tu mamy dwie, luzujemy, tutaj jedna do zderzaka. Już wam pokazuję. Tutaj na dziesiątki to było akurat skręcone, ale to nie oryginalne. Ściągamy <clears throat> reflektor razem z tą płozą. A tu jeszcze był z-, od zderzaka śruba. Zaraz wyciągamy lampy, odkręcamy pas, belkę. No i zdejmujemy chłodnicę i zabieramy się za rozrząd. Dobra, ściągnięte lampy i te płozy. Teraz tak, tutaj jest taki klipsik, taki klips. W środku jest zapadka, do środka dajemy ją i wychodzi nam. I już mamy cały pas luźny. I teraz tak, teraz ściągamy, ściągamy te plastiki, ten plastik, odpinamy wąż od intercoolera z jednej i z drugiej strony, odpinamy przewód czujnika ciśnienia klimatyzacji. Z tej strony to samo ściągamy, chłodnica wyjdzie nam na bok, odłożymy ją tutaj, ściągamy, zlewamy wodę, odpinamy wentylatory, tam jest, tu jest jedna kostka, ściągamy to i będziemy zabierać się za rozrząd. Mamy rozkręcone, wyciągnięte chłodnice. Chłodnice tu mają po jednej śrubce i wychodzą z takim plastikiem, wysuwa się go tylko, odpinać trzeba pamiętać o odpięciu wentylatora. Góra łatwo schodzi, odsuwać tylko i ten. Teraz tak, ściągamy osłonę tu, tu na zatrzaskach, tu odkręcamy, e, napinacz luzujemy, ściągamy pasek, odkręcamy koło pasowe, odkręcamy jeszcze pod tym pewnie będzie, e, śruba, e, od osłony, ściągamy osłonę, no i rozrząd na wierzchu. Bierzemy się do dzieła. No i dobra, jest ustawiony, jest ustawiony rozrząd na blokady. Tu jest jedna, tu jest kreska. Nie wiem, czy będzie widać, ale jest tutaj akurat idealnie. Tutaj weszło idealnie tak samo. Tu jest jeszcze znaczek, yy, widać, że góra. No i tutaj jest, a, nie wiem, czy to będzie widać, ale zaraz wam przyświecę. O, na pompie. Tam też wchodzi znak.
No i dobra, teraz bierzemy się za luzowanie napinacza. Pompa wody robi wyjazd, rolki rzucamy. E, pompa wody, rolka jedna, druga. Zobaczymy, czy w zestawie nowym Continentala są szpilki. Wymieniamy szpilki zawsze, żeby nie było, że później będą jakieś jaja. Tu widać, że już pompa wody lekko zaczęła chyba korodować, przeciekać. Ciekawostka, że, że ta rolka jest oryginalna, pompa wody też, a na tych ani jednego znaka. Chociaż nie, na tej małej jest Volkswagen, ale na tej dużej, na napinaczu nie ma e, żadnego znaczka, że jest oryginał. Może zmienili sam napinacz, nie wiem. No i dobra, już mam wszystko wymyte, oczyszczona tutaj powierzchnia. Teraz montuję nową pompę, nowe szpilki. A tam na górze jest śruba, także tutaj skręcamy nową rolkę, zakładamy wszystko, zakładamy pasek. No i zobaczymy. Dobra, ja składam. Eee, wstępnie odpalone auto. Wszystko ładnie ustawione na blokadach, to nie miało co tam. Poluzowałem oczywiście e, na otworach, na wałku i na pompie. Założyłem pasek, podokręcałem wszystko, wtedy odpaliłem. Już zalane płynem. No i skręcam dalej, zaraz belka wchodzi, zderzak. Jeszcze między, yy, dodatkowo wymieniony jest yy, cały napinacz. Chyba nie występuje w ogóle bez, bez paska, bez rolki. Yy, pasek był nowy, jedna rolka też była nowa, także dwa dni temu wymieniana, także nie ma co tam robić kosztów. Lecimy dalej. Jak widać, autko cyka. Ładnie, jeszcze tylko pokasujemy błędy. No i to wszystko. I oddać do klienta, zagrzać go, odpowietrzyć, chociaż już dolałem z siedem litrów. No i tak to jest. dwa zero, sto siedemdziesiąt siedem koni. I tak, autko Audi A cztery B osiem, dwa tysiące dwunasty rok, sto sześćdziesiąt osiem tysięcy przejechane. Oryginalny rozrząd, już taki dosyć popękany mocno. Popękany. No i co? Chyba, bo nie wiem, czy dojechał. Pierwszy jest rozrząd na dwieście dziesięć wymiana. Nie wiem, czy to by dojechało. Może rolki i wszystko tak, ale pasek to strasznie popękany. Zaraz wam pokażę. Zobaczcie, jak wyglądał pasek. Niby sto sześćdziesiąt osiem tysięcy, a jeszcze przed nim powinno być około czterdziestu. Nie wiem, czy by dał radę.